Niech będzie pochwalony Chrystus. Startujemy z kolejnym spotkaniem ze Słowem Bożym. Chcę z Wami się podzielić kilkoma myślami, to co gdzieś tam wynika z mojej modlitwy. Zapraszam Was do tego, żebyście się osobiście też z tym Słowem spotkali, zmierzyli na swojej modlitwie. Znajdźcie na to czas. Mamy dzisiaj o drodze najpierw. Izraelici wędrują przez pustynię i w trakcie tej drogi zaczynają być niecierpliwi i szemrzą, narzekają, mówią przeciwko Bogu, przeciwko Mojżeszowi. No i spotyka ich za to kara. Pan zsyła węże, które kąsają, ale później też daje im uzdrowienie, kiedy zaczynają go o to prosić. I moi drodzy, pierwsza rzecz, właśnie myślę z tej liturgii słowa, my jesteśmy w drodze, na różnych płaszczyznach. Patrząc od strony liturgicznej, jesteśmy w drodze Wielkiego Postu, ale też przede wszystkim jesteśmy w drodze ku życiu wiecznemu. I to jest najważniejsze, żebym ja jako chrześcijanin uświadamiał sobie, że ja jestem w drodze i moim celem jest życie wieczne. Ja nie zostałem stworzony po to, żeby żyć tu na ziemi, ale zostałem stworzony ku życiu wiecznemu, ku niebu. I na tej drodze może się zdarzyć, że tracimy cierpliwość, tak jak Izraelici na tej pustyni. I wtedy zaczyna się mówienie przeciw drugiemu człowiekowi, przeciw Panu Bogu, szemranie, narzekanie. Moi drodzy, też choćby nawet w obecnej sytuacji, myślę, że ważne, żebyśmy prosili Pana Boga, żeby nam dał łaskę cierpliwości. Żebyśmy nie zaczęli szemrać, żebyśmy nie zaczęli mówić przeciw. Popatrzcie, ile tego jest, takiego mówienia przeciw komuś tam w naszych mediach, w internecie, w jednej czy w innej telewizji. Kiedy jest takie wzajemne mówienie przeciw. I to jest okropne i to jest złe, bo to prowadzi do śmierci właśnie. Do śmierci, tak jak to doprowadziło Izraelitów do śmierci, te węże, które zaczęły ich kąsać. To jest czasem takie kąsanie siebie wzajemnie i to jest uśmiercanie siebie. Jesteśmy takimi wężami trochę dla siebie wzajemnie. Nie pozwólmy, żeby tak było. I co się dzieje dalej? Druga myśl. Zgrzeszyliśmy, szemrząc przeciw Panu i przeciw Tobie. Wstaw się za nami do Pana, by oddalił od nas węże. Druga rzecz to jest wstawiennictwo. Izraelici zwracają się do Mojżesza, aby się wstawiał za nimi, żeby prosił Pana Boga, aby oddalił tą śmierć. Myślę, że to jest też ważne, żebyśmy my jako chrześcijanie byli takimi wstawiennikami za światem w obecnej sytuacji, abyśmy prosili, aby oddalił od nas śmierć, żeby oddalił zarazę, epidemię. I my mamy się wstawiać i o takiej mocy też modlitwy wstawienniczej mówi nam dzisiejszy psalm.
Wysłuchaj modlitwę moją, a moje wołanie niech przyjdzie do Ciebie. Nie ukrywaj przede mną swojego oblicza, nakłoń ku mnie Twe ucho. Bo Pan odbuduje Syjon i ukaże się w swym majestacie. Pan przychyli się ku modlitwie opuszczonych i nie odrzuci ich modłów. To są niektóre słowa z dzisiejszego psalmu. Zatrzymaj się nad nimi i odkryj, że modlitwa wstawiennicza ma wielką moc. Jeżeli ty jesteś w jedności z Panem Bogiem, jeżeli jesteś z Nim zjednoczony, to będzie twa modlitwa skuteczna. I ostatnia, trzecia myśl, to jest pewnie serce też dzisiejszej Ewangelii, to jest wiara. Ponownie wraca temat wiary. Jan nas prowadzi tą ścieżką przez ten czas Wielkiego Postu. Dzisiaj przestrzegam, jeżeli bowiem nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach waszych. Ja jestem, no to jest oczywiście to imię starotestamentalne Pana Boga. Jestem, który jestem. Czyli jeżeli nie uwierzycie, że jestem Bogiem, Jahwe, to pomrzecie w grzechach waszych. Ale też, że ja jestem z wami, że ja was wyzwalam. I co ma być tym poznaniem, tym momentem poznania? Gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem. Wywyższenie Syna Człowieczego chodzi o krzyż. Moi drodzy, i tu mamy powiązanie pierwszego czytania i Ewangelii. My mamy uwierzyć w Jezusa Chrystusa, który został wywyższony, który został podniesiony na krzyżu i On jest naszym uzdrowieniem. Tak sobie myślałem, popatrzcie, przez co przyszła śmierć w tym pierwszym czytaniu, przez to też przychodzi uzdrowienie. Śmierć przyszła przez węże, przychodzi uzdrowienie przez węża wywyższonego na palu. I tak samo jest w naszym życiu. My jesteśmy zranieni grzechem i to prowadzi nas do śmierci, ale uzdrowienie przychodzi właśnie. Grzech przyszedł w ciele przez Adama i Ewę i uzdrowienie przychodzi w ciele, kiedy to ciało zostaje wywyższone na krzyżu naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Jezus chce Cię obdarzyć życiem. Uwierz w to. Także dzisiaj takie trzy myśli z tego słowa. Pozwól, żeby to słowo Cię dotykało, przemieniało, żeby prowadziło Twoje życie. Dobrego dnia z Panem Bogiem.